Specjalnie dla Was nadajemy z Malty.
Ta zielona, zielona, zielona.
Zobaczcie zoo. Cześć!
Cześć.
Witajcie na kanale Przystanek Camping. Specjalnie dla Was nadajemy z Malty. Jesteśmy na Malcie.
Ale Malcie w Polsce. W dodatku Malcie w Poznaniu.
Znajdujemy się bardzo blisko jednego z największych w Polsce, jak nie na drugim miejscu chyba, tak.
Chyba drugie.
Nowe Zoo. Wspaniałe miejsce. I słuchajcie, żeby za dużo nie gadać, na kemping jeszcze wrócimy. Zabieramy Was teraz do zoo, pozwiedzacie z nami zoo i wracamy na kemping.
<laughs> Zapraszamy.
Zostańcie do końca. Idziemy do zoo. Klek, klek, kliknij subskrypcję. Daj skrzydło w górę. Klek, klek.
Na podłodze. Dziecko.
Słuchajcie, nie wiem, czy widzicie, jaka jest kolejka za nami do kas. Spora, jest weekend, więc zawsze jest dużo ludzi. Więc warto kupić bilety albo w biletomata, bo można tak jak my kupić bilety przez internet. I zaraz sprawdzimy, czy to się udaje, bo może reklamujemy, a wcale się nie udaje. Sobie tu bilet.
Zaraz się przekonamy, czy to wszystko się uda.
Mamy bilet rodzinny.
Elo! Chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć o jednym z moich ulubionych miejsc. Potrzymam was jeszcze chwilę w niepewności. I Nowe Zoo w Poznaniu. Jedno z największych w Polsce. Przy okazji jest to azyl dla zwierząt, jak wiadomo. No i jest tam pięknie odwzorowane środowisko naturalne. Chronią zwierzęta oraz prawa zwierząt. Współpracują z organizacją Otwarte Klatki, czyli ratują zwierzęta z nielegalnych hodowli i zwierzęta, które miały zostać przerobione na skóry. Współpracują także z organizacją WWF, która ratuje zwierzęta, które mogą po prostu gatunki, które mogą wymrzeć. Były tygrysy z cyrku i one jechały chyba kilka dni bez jedzenia i z brudną wodą, więc jakby co tam nie będę dalej przedłużał, sami się dowiedzcie, sami zobaczcie te tygrysy i nie będę wam więcej zdradzał. Zapraszam do obejrzenia filmiku.
I mnie iskają, no ale fajne.
Właśnie, lemury katta. A tu u góry są kolejne.
Wyginam śmiało ciało. <laughs> Naprawdę.
Od prawej strony w naszym poznańskim zoo witają nas foki pospolite.
Ale nie chcą nam się pokazać. Czekamy, czekamy, ale są chyba nieśmiałe albo im ciepło. O.
I znów się zanurzyła pod wodę. Najpewniej gdzieś tutaj znów wypłynie.
Nasze poznańskie zoo współpracuje ze Stowarzyszeniem Otwarte Klatki. W ogóle ma takie założenie poznańskiego zoo jest, aby po prostu chronić przyrodę, chronić gatunki zagrożone. I razem właśnie ze Stowarzyszeniem Otwarte Klatki to są właśnie lisy, które zostały uratowane i nie zostały czyimiś czapkami. I bardzo dobrze. Poznańskie zoo, tak jak już mówiłam, bardzo się angażuje w taką świadomość ekologiczną, ratuje zagrożone gatunki i mamy tutaj niepowtarzalny, prawie naturalny wybieg dla niedźwiedzi, w którym żyją tak jak w ich naturalnym środowisku, czyli w lesie. Mamy Borysa, którego widzieliście, Wojtusie, Ewkę, Cisnę, uratowaną w Bieszczadach. Ona tutaj rosła i właściwie teraz jest już dorosłą niedźwiedzicą, a kiedyś była malutkim, słodkim niedźwiadkiem i wychowywała się z psem dla towarzystwa. Wybiegi dla naszych niedźwiedzi mają jak najbardziej przypominać ich naturalne środowisko, jakim jest las. I właściwie tak naprawdę my czujemy się jak w lesie. One nas zdają się nie dostrzegać, możemy je podziwiać. Na pokładzie naszego zoo jest również Balu, niedźwiedź uratowany z cyrku. Co ciekawe, nasze niedźwiedzie, mimo że są wychowywane w niewoli i w większości przypadków były urodzone w niewoli, czują się tutaj tak dobrze, że rodzą się w nich i budzą ich naturalne instynkty. I z tego, co wiem, chyba 3 niedźwiedzie budują sobie gawry na zimę i w nich śpią i przysypiają większą część zimy. I my mamy okazję czasami je podglądać, bo zorganizuję na Facebooku takie możliwości podglądania. Oczywiście do gawry nie zaglądamy, ale możemy patrzeć, jak się budzą ze snu i czasami wyciągają głowę, stwierdzają, że jeszcze zima trwa i zasypiają dalej.
Tak się zapatrzyłem na niedźwiedzia, że zgubiłem Olę i Jasia. Więc teraz szybko biegnę do nich. Słuchajcie, mijam po lewej stronie. To jest azyl dla wilków. Bardzo ciekawa historia, ponieważ urodziły się dwa wilki w czeskim zoo. Stamtąd zostały wykupione w jakichś dziwnych okolicznościach przez prywatną osobę i miały przejechać do Austrii. Z powodów formalnych zostały tam zatrzymane. Prawdopodobnie te wilki były wykupione przez kogoś na jakieś cele prywatne. Nie wiadomo w jakim celu. Zostały tam przejęte, trafiły do schroniska dla psów Austrii.
I na szczęście ich los skończył się w miarę szczęśliwie, ponieważ trafiły do poznańskiego azylu dla wilków. Niestety wilków nie widziałem. Z jakichś takich naszych poprzednich wycieczek do zoo pamiętam, jak początki tych wilków tutaj to były takie biedne, zagubione, tak biegały wzdłuż płotu, miały chorobę sierocą. Teraz widzę, że ścieżka nadal jest wydeptana wzdłuż płotu, ale wilków nie ma, także chyba już się tutaj zaaklimatyzowały. A za mną, słuchajcie, tam właśnie idę, będą tygrysy. Tam za szybą powinny być tygrysy, ale ich nie ma. Że ich tu nigdzie nie ma. Ani tygrysów, ani Oli i Jasia. Różne rzeczy widziałem w zoo, ale służby celne jeszcze nie. Ciekawe, co się dzieje. Może jest jakaś akcja edukacyjna? Albo przyjechał ktoś ważny. Dobra, Ola z Jasiem znaleźli się. Odbieram od nich telefon, a wy szybciutko popatrzcie, bo za mną jest słoniarnia. Oglądajcie słoniarnię. No halo, halo.
No my jesteśmy przy tygrysach, gdzie ty jesteś?
No, byłem przed chwileczką przy tygrysach. Do góry, w tym budynku. Ach, nowy wybieg, dobra, to ja jeszcze tu nie byłem. Dobra, okej. Nowy wybieg, lecimy.
Kinga, Radek, Mateusz i Kuba.
Cześć, witajcie. Kanał Przystanek Camping, tematyka karawaningowa, wakacje, rodzina, zwierzęta.
Ale fajnie. Ale trafiłam.
Także nie jesteśmy na żywo, ale jest mi równie niezmiernie miło. Szukam rodziny, a znalazłem, zobaczcie, inną ekipę.
Ja będę czat.
Opowiadajcie, co tam słychać.
Rysi, może słyszałeś coś?
Tak, znam, taki kot polski. Mhm.
Ogólnie chodzi o to, że zostało ich strasznie mało niestety. 150 w Polsce i 4 dychy na Mazurach.
Mhm. Ojej.
Jesteśmy już razem.
Właśnie, tak.
Aha, to wy... Okej!
Tak.
Dlatego zgubiliśmy ojca właśnie.
<laughs>
Wyobraźcie sobie, że Maciej był oporny, bo stwierdził, że nasze psy nas rujnują finansowo, szczególnie Bronisław, ale Jasiu stwierdził, że jest gotów zrezygnować po prostu z jednego loda, z jednej granity i jeszcze paru, nie wiem, paczek chrupek i będzie sponsorował, bo kocha kotowate.
No ja. Jesteście cudowni. Jasiu, pomagasz nie tylko na rysie, też wilki, niedźwiedzi, foki, morświny, czyścimy Bałtyk z plastiku, pomagasz na tygrysy. Tego jest ogroma.
Ja słyszałam, że jak będzie nadal taka pogoda, taki upał, to Bałtyk zakwitnie, nie?
Niestety. Więc walczymy też z eutrofizacją. Nie wiem, czy tutaj widzicie.
Mhm.
Gdzieś tu jest.
Jak wiecie, Bruno kosztuje nas krocie, to Jasiu postanowił, że ze swojego kieszonkowego on tutaj dokona wsparcia. Trzymam go za słowo, Ola podaje swoje dane, także rysie, czujcie się bezpieczne.
A ja podaję zdany sposób.
Jasiu nad wami czuwa.
No słuchajcie, nie jest tajemnicą, że w ostatnim czasie moje GoPro szwankowało. Ostatnio widzieliście troszeczkę inny obraz na naszym kanale, było to kręcone z aparatu, ale w końcu podjąłem decyzję, że trzeba nagrywać na porządnym sprzęcie. Nie wiem, co sądzicie o tej kamerze. Chyba dobry zakup, co? Także idziemy, nagrywamy dalej. Troszeczkę ciężko w ręce się trzyma, ale sprzęt naprawdę klasa. Kamera telewizyjna zamiast GoPro. Suchar. Kle, kle. Także porywamy Was w dzisiejszym odcinku na kemping, którego niewiele dzieli niedługa droga od dzikich zwierząt, tygrysów. Jakich jeszcze, Jasiu, zwierząt?
Lwów, szympansów i innych.
Słoni.
Przede wszystkim słoniarnia w Poznaniu.
No właśnie, czyli to jest taki...
I dzisiaj otwarcie nowego wybiegu dla tygrysów nieumarłych ratowanych przez naszą poznańską dyrektor zoo.
Okej, słuchajcie, to tak przeszedłem się po kempingu. Camping Malta Poznań. Mimo że mieszkamy pod Poznaniem, nigdy tutaj nie byliśmy. Po tablicach rejestracyjnych widzę, że jest dużo zagranicznych gości. Także kemping chyba przyciąga ludzi z zagranicy. Belgia, wcześniej była Holandia. Także słuchajcie, tak to wygląda. Generalnie droga wybrukowana, parcele oddzielone choinkami, trawa. Za płotem, jak widzieliście przed chwilą na filmiku, albo zrobię teraz przebitkę, jeździ sobie kolejka. To jest kolejka, którą można przejechać do zoo. Ciekawa atrakcja dla dzieci. Także z jednej strony mamy kolejkę, tam mamy zoo, a kiedy się odwrócimy, słuchajcie, no nie chcę skłamać, 100 metrów stąd, chyba nawet nie, jest jezioro Maltańskie. Sztuczne jezioro na terenie Poznania. Duża atrakcja sportowa dla pasjonatów wioślarstwa, kajakarstwa. Ale też ciekawostka, w mieście jezioro, jest też stok, na którym można zjeżdżać na nartach. Ostatnio nie był czynny, nie wiem dlaczego. Ale jest też tor saneczkowy, jakaś kolejka typu adrenalina, także zobaczcie, za mną jedzie jeszcze raz kolejka. Drugi kurs, teraz ją bardziej słychać niż widać. Przed chwileczką zamieniłem kilka słów z państwem, którzy przyjechali z Holandii. Generalnie ciekawostka, bo oni mają brygadówkę, na której postawili sobie taki domek uroczy. Nie będę tam specjalnie się kręcił, żeby ich krępować, ale zapytałem, jak oceniają jakość tego kempingu na tle innych. Powiedzieli, że okej. Dopytałem jeszcze o toalety, żeby mieć taką pewność, czy naprawdę można ten kemping rekomendować. Powiedzieli, że okej. To zobaczymy sobie tylko, jak to wygląda. Aha, czyli tu mamy umywalki.
No, muszę Wam powiedzieć, że patrząc moim krytycznym okiem, a byliśmy w wielu miejscach, także łazienki wydają mi się nadzwyczaj czyste, suche. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jest tutaj czysto, sucho, naprawdę nie ma żadnego grzyba, wykwitów. Jestem zaskoczony naprawdę pozytywnie. A tu zobaczcie, kogo spotkałem. Kemping miejski, bo znajdujemy się niedaleko centrum. Ale czy słychać hałas miasta? Właśnie o dziwo nie. Jestem tym bardzo pozytywnie, chyba nadużywam tego słowa pozytywnie zaskoczony, okej, to już ostatni raz, ale jestem tym mile zaskoczony. Bo my mieszkamy na wsi pod Poznaniem. Muszę powiedzieć, że szum autostrady miasta do nas dociera tutaj? Nie. Kostka brukowa, no widać, że położona wiele lat temu, także przyroda troszeczkę tutaj ufałdowała, pofałdowała. Ale naprawdę jest tu całkiem sympatycznie. Choinki, zieleń, czysta toaleta. Próbuję znaleźć coś takiego, co byłoby na nie, żeby kogoś tutaj specjalnie i pozytywnie za mocno nie nastawić i wskazać miejsca, które mogą kogoś zniechęcić. Ale nie, bo jest i miejsce, gdzie można sobie stanąć w słońcu. Są i miejsca, gdzie można sobie tutaj, widzicie, usiąść. Jest stolik. Są miejsca zacienione lekko. Nie wiem, czy ja dobrze tutaj odczytuję te wszystkie piktogramy, ale okej, miejsce na ognisko, pralka, telewizja, plac zabaw, ale myjnia dla samochodu na kempingu, no i punkt zrzutu. Wiadomo czego. Ale myjnia dla samochodu? Przyjechać sobie na kemping, żeby myć auto? Ciekawostka. Dobra, szukam Oli Jasia. I po waszej lewej stronie zobaczycie kampera. Brygadówka przerobiona, która ma domek. A tam dla dzieci, zobaczcie, plac zabaw. Mogą się dzieciaki pobawić w kamperze do zabawy. Okej. Bardzo podoba mi się tutaj taka architektura drewniana. Nie wiem, jak to nazwać. Tutaj taka jest wioska olimpijska. Mam wrażenie, że tutaj są, wydaje mi się, że tutaj są kwaterowani wioślarze, kajakarze, jak przyjeżdżają na mistrzostwa. Myślę, że nie przyjeżdżają z przyczepami ani pod namiot, tylko raczej wynajmują domki. A domków tu jest naprawdę sporo. A tam znajduje się restauracja. No i tutaj zatoczyliśmy koło i tam jest recepcja. Rondo szerokie, także spokojnie można tutaj manewrować nawet długim zestawem z przyczepą. Bardzo uroczo. Kwiaty, zadbana zieleń, domki.
A, tu jest kafe. Kafe, restauracja. Dobra, na horyzoncie widzę moje zguby. Chyba chodziliśmy jak w Kubusiu Puchatku. W kółko, tylko że ja w jedno kółko, oni w drugie kółko.
Odnaleźliśmy się nareszcie.
To słuchajcie, wracamy do domu.
I nie będziemy przyjeżdżali na kemping w Poznaniu? Czy ci się spodobało i będziesz przyjeżdżał?
Spodobało mi się, ale chyba mamy za blisko. <laughs> Jednak 30 km od domu to jest stanowczo za blisko, żeby spędzać wakacje. Wszystko co dobre szybko się kończy. Byliśmy w zoo, zwiedziliśmy kemping. No i nadchodzi pora, żeby się z wami pożegnać.
Dzień się kończy, jutro kolejny dzień. Poniedziałek dodatkowo, więc...
Koniecznie dajcie znać, jeśli przyjedziecie do Poznania i przyjedziecie na kemping Malta.
I w ogóle, jeżeli przyjedziecie do Poznania, to zapraszamy, skontaktujcie się z nami i chętnie wam Poznań pokażemy.
Opiszcie w komentarzu. A może już tutaj byliście? Wrzućcie wasze wrażenia w komentarzu pod filmem. Tymczasem żegnamy się z wami. Dziękujemy za uwagę.
Pamiętajcie, żeby subskrybować, dać łapkę w górę i zostawić dzwoneczek.
Klek, klek, kliknij subskrypcję. Daj skrzydło w górę. Klek, klek. Do zobaczenia na Malcie.
O tak. W Poznaniu.
Pa!
Cześć.